Dojrzałe kobiety to temat, który od wieków fascynuje mężczyzn. Z jednej strony wydają się spokojne, pewne siebie, często opanowane i zdystansowane. Z drugiej kryją w sobie głębie pragnień, potrzeb i emocji, które rzadko ujawniają wprost. Wielu mężczyzn patrzy na nie jak na tajemnicze istoty, które niczym nie dają się zaskoczyć i nie pokazują słabości. Myślą, skoro ma doświadczenie i przeżyła już tyle, to na pewno nie pragnie tak intensywnie jak młodsze kobiety. Ale to złudzenie. Prawda jest taka, że dojrzała kobieta pragnie równie mocno, a często nawet silniej, bo doskonale zna siebie, swoje ciało i swoje emocje. Różnica polega na tym, że nauczyła się je ukrywać. Nie powie wprost „chcę cię”. Zamiast tego wysyła sygnały, czasem subtelne, czasem bardziej wyraziste, ale zawsze takie, które trzeba umieć odczytać. Problem w tym, że większość mężczyzn tych sygnałów nie widzi. Ignorują dłuższe spojrzenia, nie zwracają uwagi na drobne gesty, nie interpretują słów, które kryją drugie dno, a potem zastanawiają się, dlaczego ona się odsunęła, skoro wcześniej była taka ciepła. Marek Aureliusz pisał: nie rzeczy same w sobie nas mylą, lecz nasze opinie o nich. To oznacza, że często nie sytuacja jest problemem, ale nasza interpretacja. Jeśli nauczysz się interpretować zachowania dojrzałych kobiet, zobaczysz prawdę ukrytą za maską spokoju. Dziś pokażę Ci osiem oznak, że dojrzała kobieta pragnie Cię bardziej niż przyznaje. Każda z nich to nie tylko ciekawostka, ale praktyczna wskazówka. Bo stoik nie szuka manipulacji ani gier, szuka prawdy i spokoju. A prawda jest taka. Kobieta dojrzała może pragnąć cię mocniej niż się spodziewasz. Oznaka jeden. Dłuższe spojrzenia, pełne ciszy. Kiedy młodsza kobieta jest zainteresowana, często patrzy szybko, nerwowo, uciekając wzrokiem, by nie zdradzić emocji. Dojrzała kobieta patrzy inaczej. Jej spojrzenie jest dłuższe, spokojniejsze, ale w tej ciszy kryje się napięcie. Jeśli zauważysz, że patrzy na ciebie o sekundę dłużej, że jej oczy zatrzymują się na twoich ustach, dłoniach, sylwetce, to nie jest przypadek. To zaproszenie, choć bez słów. Psychologia dowodzi, że kontakt wzrokowy o zwiększonej długości buduje napięcie seksualne. To forma niewerbalnego dotyku, którą dojrzałe kobiety opanowały do perfekcji. Nie potrzebują agresywnych gestów. Wystarczy spojrzenie, które mówi więcej niż zdanie.
Wyobraź sobie sytuację. Jesteście na spotkaniu ze znajomymi. Wszyscy rozmawiają, śmieją się. A ona, zamiast patrzeć na rozmówcę, wpatruje się w ciebie. Niedługo, nienachalnie, ale wystarczająco, byś poczuł to w środku. To jest sygnał, że jej myśli wędrują dalej. Stoicka perspektywa każe nam zrozumieć, że nie wolno reagować impulsywnie. Epiktet pisał: nie rzeczy same zdradzają prawdę, ale sposób, w jaki na nie patrzymy. Jej spojrzenie jest właśnie tym sposobem. Nie musisz od razu rzucać komentarzy ani robić kroków w pośpiechu. Wystarczy zauważyć i zachować spokój. To spojrzenie już zdradziło więcej, niż mogłaby powiedzieć w słowach. Oznaka dwa. Szukanie pretekstu do prywatnych rozmów. Dojrzała kobieta nie powie ci otwarcie: chcę z tobą rozmawiać, bo za tobą tęsknię. Zamiast tego stworzy pretekst. Zadzwoni niby w sprawie zawodowej. Napisze wiadomość z banalnym pytaniem. Pamiętasz może nazwisko tego autora, o którym mówiłeś? Albo jak się nazywa ta restauracja, którą polecałeś? Na powierzchni wygląda to na drobiazg, ale w praktyce chodzi o jedno. Kontakt z tobą sam na sam. Psychologia relacji pokazuje, że ludzie inwestują czas i energię w te osoby, które ich interesują. Jeśli mogłaby załatwić sprawę szybko przez internet, a mimo to wybiera kontakt z tobą, to znak, że twoja obecność ma dla niej większą wartość. To nie przypadek, że wiadomości pojawiają się wieczorem, że pytania są tak sformułowane, by wymagały odpowiedzi. To subtelne sposoby, by podtrzymać rozmowę. Marek Aureliusz pisał: intencja kryje się w wyborach, a nie w słowach. Jeśli dojrzała kobieta wybiera właśnie ciebie jako adresata swoich pytań i pretekstów, to dlatego, że jesteś obecny w jej myślach. A jeśli jesteś w jej myślach, to znaczy, że pragnie cię bardziej niż sama chce przyznać. Oznaka trzy. Pochwały dotyczące twojej energii, a nie wyglądu. Młodsze kobiety często chwalą powierzchnię. Wygląd, oczy, włosy, ubranie. Dojrzała kobieta chwali inaczej. Mówi: masz w sobie spokój, który mnie uspokaja. Albo twoja energia jest taka męska, taka stabilna. To nie są puste słowa. To wyznanie, że pragnie tego, co wychodzi poza ciało, twojej obecności, twojego charakteru, twojej postawy. Psychologia pokazuje, że dojrzałe kobiety bardziej niż wygląd cenią aurę, którą roztaczasz. Pewność siebie, spokój, stabilność to sygnały, które trafiają w ich ukryte pragnienia. Wyobraź sobie sytuację. Jesteście w grupie, ktoś żartuje, ktoś się denerwuje. Ty zachowujesz spokój, odpowiadasz z humorem, nie dajesz się ponieść emocjom. A ona mówi: lubię, jak reagujesz. To takie męskie.
To jest jej sposób na powiedzenie: podoba mi się, że przy tobie czuję się inaczej. Seneka pisał: prawdziwa wartość człowieka kryje się w jego charakterze, nie w wyglądzie. Jej słowa nie są więc zwykłym komplementem. To wyznanie pragnienia, którego nie wypowie wprost. Oznaka cztery. Drobne gesty fizyczne, niby przypadkowe. Dojrzałe kobiety wiedzą, że dotyk mówi więcej niż tysiąc słów. Nie będą nachalne, ale znajdą powód, by cię musnąć. Poprawią twoją koszulę. Położą dłoń na twoim ramieniu, gdy śmieją się z żartu. Przybliżą się, by coś pokazać na ekranie telefonu. To drobiazgi, które wyglądają niewinnie, ale w praktyce są ich sposobem na skrócenie dystansu. Psychologia dotyku dowodzi, że kontakt fizyczny aktywuje oksytocynę, hormon więzi i pożądania. Jeśli kobieta, szczególnie dojrzała, decyduje się na takie gesty, to nie przypadek. To świadome budowanie mostu między wami. Historia. Mężczyzna opowiadał, że kobieta, z którą się spotykał, zawsze przypadkiem dotykała jego dłoni, gdy podawali sobie coś przy stole. Z początku myślał, że to zbieg okoliczności. Dopiero później zrozumiał, że to jej sposób na powiedzenie „chcę być bliżej”. Epiktet pisał: ciało zdradza to, czego język nie wypowiada. Jej ciało już ci to powiedziało. Nie ignoruj tego, ale też nie reaguj przesadnie. Stoik rozumie, że prawdziwa siła polega na tym, by zauważyć i zachować spokój. Bo spokój w obliczu sygnałów jest tym, co sprawia, że kobieta pragnie jeszcze bardziej. Oznaka pięć. Zaproszenia w godzinach wieczornych. Kiedy kobieta proponuje spotkanie w środku dnia, można to zinterpretować jako zwykłą uprzejmość lub neutralną propozycję towarzyską. Ale jeśli dojrzała kobieta zaprasza cię wieczorem, na kolację, na drinka, na spacer przy księżycu, to sygnał, który ma inny ciężar. Wieczór sprzyja intymności. To czas, kiedy maski dnia powoli opadają, a rozmowy nabierają głębszego tonu. Jeśli zauważasz, że zawsze wybiera godziny, w których świat zwalnia, to nie przypadek. To jej sposób, by stworzyć przestrzeń, w której napięcie może rosnąć. Psychologia pokazuje, że kontekst czasu wpływa na nasze interpretacje. Spotkanie o dziesiątej rano kojarzy się z obowiązkiem. Spotkanie o dwudziestej pierwszej z bliskością i emocją. Dojrzałe kobiety wiedzą o tym doskonale. Dlatego, gdy zaprasza cię wieczorem, wysyła komunikat. Chcę, byś był częścią mojego intymnego czasu. To nie jest drobnostka. To decyzja, by wpuścić cię w sferę, która dla niej sama ma wyjątkowe znaczenie. Marek Aureliusz pisał: człowiek nie jest tym, co mówi rano, ale tym, co wybiera nocą. Jej wybór pory dnia jest więc wyborem intencji. A twoim zadaniem nie jest pytać wprost, czy to randka, ale zauważyć, że jeśli spotkanie odbywa się nocą, to odpowiedź już znasz. Oznaka sześć. Subtelna zazdrość.
Dojrzałe kobiety często chcą uchodzić za opanowane, odporne i niewzruszone. Ale prawda jest taka, że jeśli naprawdę cię pragnie, zdradzi się zazdrością. Może to być drobne pytanie, kim była ta kobieta, z którą rozmawiałeś? Albo komentarz wypowiedziany niby z uśmiechem, widzę, że masz sporo koleżanek. To nie są słowa przypadkowe. To moment, w którym kontrola puszcza, a emocje wychodzą na powierzchnię. Psychologia emocji pokazuje, że zazdrość to jeden z najbardziej naturalnych sygnałów zaangażowania. Kobieta, której na tobie nie zależy, nigdy nie zapyta o inne. Kobieta, która pragnie cię bardziej niż przyznaje, nie będzie potrafiła tego w pełni ukryć. Nawet jeśli powie to lekko, nawet jeśli doda śmiech, w jej oczach pojawi się iskra, której nie da się zignorować. Seneka pisał: ten, kto nie czuje, nie zazdrości. Jej zazdrość jest więc dowodem, że czuje. I choć nie powie, chce cię tylko dla siebie, to jej pytania zdradzają więcej niż sama by chciała. Stoik, zamiast reagować defensywnie, uśmiecha się spokojnie. Nie tłumaczy się, nie panikuje. Rozumie, że zazdrość jest sygnałem zaangażowania, a zaangażowanie to dowód pragnienia. Oznaka siedem. Dbanie o wygląd specjalnie przy tobie. Dojrzała kobieta ma doświadczenie i nie marnuje czasu. Jeśli zauważasz, że zawsze, gdy się spotykacie, wygląda wyjątkowo, że ubiera się staranniej, używa ulubionych perfum, wybiera biżuterię, której nie nosi na co dzień, to nie jest przypadek. To świadomy wybór, by pokazać ci się w najlepszym świetle. Psychologia ewolucyjna wyjaśnia to prosto. Sygnały atrakcyjności wysyłamy wobec tych, których chcemy przyciągnąć. Jeśli dojrzała kobieta inwestuje energię w wygląd, gdy wie, że cię spotka, to oznacza, że twoja opinia ma dla niej znaczenie. Historia. Mężczyzna opowiadał, że kobieta, z którą pracował od lat, nagle zaczęła pojawiać się w biurze w bardziej eleganckich strojach, gdy wiedziała, że będą mieli spotkania sam na sam. Początkowo myślał, że to przypadek. Dopiero gdy przyjaciel zwrócił mu uwagę, zrozumiał, że to sygnał. Marek Aureliusz pisał: wszystko, co robimy, robimy dla tych, którzy się liczą. Jeśli ona stroi się specjalnie dla ciebie, to znaczy, że liczysz się bardziej niż mówi. To jej słabość i twoja przewaga. Oznaka osiem. Poszukiwanie twojej obecności ponad wszystko. Najsilniejszy sygnał pojawia się wtedy, gdy dojrzała kobieta rezygnuje z innych opcji, by być przy tobie. Może odmówić wyjścia ze znajomymi, przełożyć obowiązki, znaleźć czas, który mogłaby poświęcić na coś innego.
Jeśli konsekwentnie wybiera ciebie, nawet jeśli nie mówi tego wprost, to oznacza jedno. Twoja obecność daje jej więcej niż wszystkie inne możliwości. Psychologia pokazuje, że największym zasobem człowieka jest czas. Jeśli kobieta daje ci swój czas kosztem innych spraw, to nie jest przypadek. To decyzja, że właśnie ty jesteś dla niej priorytetem. Wyobraź sobie sytuację. Proponujesz spotkanie w ostatniej chwili, a ona zamiast powiedzieć „nie mogę”, mówi „dobrze, znajdę czas”. To nie jest zwykła uprzejmość. To wybór, który zdradza, że w jej hierarchii wartości twoja obecność znajduje się wysoko. Epiktet pisał: to, komu poświęcasz swój czas, pokazuje, co naprawdę cenisz. A jeśli ona daje go tobie, to oznacza, że jesteś jej pragnieniem, nawet jeśli sama próbuje to ukryć. Podsumowanie. Dojrzałe kobiety rzadko mówią wprost: pragnę cię. Ich doświadczenie, duma i świadomość siebie sprawiają, że wolą ukrywać słabości. Ale ich zachowania mówią więcej niż słowa. Dłuższe spojrzenia pełne ciszy, preteksty do prywatnych rozmów, pochwały dotyczące twojej energii, drobne dotyki, zaproszenia w godzinach wieczornych, subtelna zazdrość, dbanie o wygląd przy tobie i poszukiwanie twojej obecności. To wszystko są sygnały, że chce cię bardziej niż przyznaje. Większość mężczyzn te sygnały ignoruje. Widzą w nich przypadek, zwyczajny gest, uprzejmość. Ale stoik rozumie, że rzeczy same w sobie nie są ani dobre, ani złe. To nasze interpretacje nadają im znaczenie. Jeśli nauczysz się interpretować je właściwie, zobaczysz prawdę ukrytą pod powierzchnią. Seneka pisał: nie chodzi o to, by żyć długo, ale by żyć dobrze. A życie dobre to takie, w którym potrafisz czytać znaki, rozumieć emocje i reagować spokojem. Jeśli rozpoznasz te oznaki u dojrzałej kobiety i nie spanikujesz, nie zareagujesz impulsywnie, ale zachowasz stoicki spokój, staniesz się mężczyzną, którego ona nie tylko pragnie, ale i szanuje. Pomyśl teraz, ile razy w swoim życiu widziałeś te oznaki, ale je zignorowałeś? Ile razy kobieta patrzyła na ciebie dłużej, pisała bez powodu, dotykała niby przypadkiem, a ty pomyślałeś, to tylko uprzejmość? Ile razy mogłeś zobaczyć więcej, ale brakowało ci świadomości? Teraz już wiesz. Teraz masz przewagę, której nie ma większość mężczyzn. Reszta zależy od ciebie.